Dzień dobry, dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie na tym kanale. Witam w czwartek. Czwartek krótko i na temat. I dzisiaj pułapka, najprostsza na świecie pułapka narcystyczna, którą zakłada na nas osoba narcystyczna na samym początku, czyli w okresie idealizacji, która w późniejszym e, czasie trwania i ewentualnym odejściu, konfliktach, przeróżnych rzeczach, kiedy chcemy odejść, a nie możemy, kiedy widzimy, że coś jest nie tak, ale wciąż nie możemy, niestety pokutuje. Sama podstawa zawarcia umowy między tobą a osobą narcystyczną polega na tym, że zespalacie się, jesteście i funkcjonujecie w takiej relacji matka-dziecko. Narcyz, narcyzka potrzebuje obiektu matki. I o tym wiele razy tłumaczę, w poprzednim filmie w niedzielę też to tłumaczyłam, ale wytłumaczę jeszcze raz, bo to jest bardzo ważne, żebyście to zrozumieli, te emocje, które wywołują się w ofierze i w osobie narcystycznej. Narcyz potrzebuje obiektu matki do tego, żeby się zespolić, a potem ją zdewaluować i odrzucić, dokonać tak zwanej separacji. I kontraktuje taką ofiarę na relację matka-dziecko, czyli ty, ofiaro, pełnisz taką rolę matki, kogoś, z kim narcyz, narcyzka się zespala. I ten początek waszego związku jest tak idealny, taki wspaniały, taki cudowny, taki bliski, taki intymny, taki jak pozycja matka-dziecko, czyli tak bliska relacja, takie zaciśnięcie tej więzi, jak z własną matką na samym etapie, kiedy dziecko się rodzi. Ta więź jest bardzo intymna, bardzo bliska, bardzo e, zaciągająca emocje wspólne, czyli taką totalną bliskość. I wiele osób, które wychodzi z zawłaszczenia narcystycznego, wychodzi z takiej relacji, mówi, że to było niespotykane, że ten związek był tak intymny, tak bliski, tak cudowny. Mężczyźni mówią o zespoleniu, o tak cudownym połączeniu, czy w seksie, czy w rozmowach, czy w byciu, w rozmowach, w e, istnieniu razem, że on jest na tak bliskim kontakcie, że z nikim się tak nie czuli. I to jest uczucie, które narcyz, narcyzka musi wytworzyć w ofierze, czyli ta bliskość na D N A matczynym, takim zespoleniu z matką, żeby móc, żebyś mógł, mogła wejść w pozycję obiektu matki, czyli zespolić się z obiektem matki. I teraz powiedz mi, jak matka może chcieć zostawić dziecko? Jak matka może odrzucić dziecko, zobaczyć, kim e, tak naprawdę jest? Przecież matka kocha swoje dziecko bezwarunkowo.
I teraz przez cały okres trwania związku z osobą narcystyczną, ten okres idealizacji, zespolenia się z tym obiektem matki, pokutuje, ponieważ narcyz, narcyzka chce za wszelką cenę przekonać cię o tym, że jest zagubionym dzieckiem, że jest tym biednym, strapionym dzieckiem, wywołując w tobie poczucie, chęć ratowania, chęć bycia blisko, opieki, zadbania. Wytwarza w tobie takie emocje i takie uczucia, jakie matka żywi do dziecka. I często panie, które wychodzą z takiego związka, związku, mówią: ja matkowałam, ja byłam matką, ja się zachowywałam jak matka. Panowie natomiast, kiedy wychodzą z takiego związku, są rycerzami, bardzo często świadczą wszystkie usługi. To jest często bezradna, zagubiona istota, która często stoi w pozycji, oczywiście też bohatera, też potrafi bardzo mocno powiedzieć, kiedy chce urosnąć dzięki tobie, ale przeważnie jest osobą, która nigdy tak nie czuła, zawsze jest idealnie, zawsze wkręca na to poczucie. A drugą rzeczą, którą, e, którą chce e, tobie sprzedać w ramach e, takiej uczucia miłości matczynej, jest, są ofiarami jakiejś Nie, nie z ich winy okoliczności. Zawsze próbują się przedstawić w tej pozycji niewinnego, kogoś bezbronnego. Zawsze te kobiety narcystyczne są zranione przez partnerów, źle potraktowane, czegoś nie potrafią zrobić, czegoś nie, umie, nie umieją. Często tak jadą na, na trzeciego, czyli wciągają cię w zabawę mężczyzny, z którym są, nie potrafią zakończyć. To jest zawsze jakiś bardzo trudny związek. Tam jest masę chaosu, dramaturgii i tak dalej. To samo robią mężczyźni narcystyczni, którzy zawsze są niewinni, tak? To przeważnie, oczywiście mówimy tutaj o narcyzach ukrytych, są niewinni, źle potraktowani, tak ich życie potraktowało. I wchodzisz w taką pułapkę jako opiekunka, jako opiekun, jako ktoś, kto żywi do tej osoby nie uczucia dorosły człowiek do dorosłego człowieka, tylko dorosły człowiek, czyli ty dorosły, do dziecka. I odejście, poczucie winy, które się, przepraszam, poczucie winy, wstydu, że to ja coś robię nie tak, jest spowodowane tym, że żadna matka, żaden ojciec nie chciałby skrzywdzić swojego dziecka, nie chciałby zrobić coś złego. I kiedy masz włożone w twoją przestrzeń Podświadomą, bardzo podprogową, całkowicie nie, nieurealnioną, jakby nie, czu, nie, nie czuję, że tam to zostało zrobione, czyli podprogową, masz takie przekonanie, że robisz komuś krzywdę. Komuś, kto jest a. niewinny, kto jest ofiarą, kto jest dzieckiem i b. kogoś, kto, kto już doznał pewnych traum. Czyli ty powielasz te traumy. Wchodzisz w sytuację kata i pułapką zapętlenia największą, którą osoba narcystyczna robi, to to, że te pozycje wasze są nierówne. My bardzo często mówimy o tym, że osoba narcystyczna chce górować, chce być mądrzejsza, chce być lepsza, dzięki tobie się reguluje, ale pułapką nieodejścia, nieumiejętności wyjścia albo wyjścia bez większych traum dla ofiary jest to, że masz wrażenie i zostałeś przez osobę narcystyczną przekonany do tego, że jesteś w emocjach, uczuciach jak matka do dziecka, jak ojciec do dziecka. Czyli tak bardzo cię to boli, tak bardzo tego nie możesz przełamać, bo krzywdzisz drugą osobę. I na tej krzywdzie, i na poczuciu winy, i tego, że coś z tobą jest nie tak, osoba narcystyczna zbija największy majątek. Czyli albo wciąga cię ponownie do gry, albo żywi się twoimi emocjami. Tym, że przez miesiące, czasem i lata, nie możesz sobie poradzić z poczuciem wstydu, winu, winy, zażenowania, tego, że cały czas nosisz winę w sobie. A osoba narcystyczna żywi się tym. Żywi się, karmi się tym, że to ty odczuwasz winę. Moi drodzy, najprostszą drogą do tego, żeby zrozumieć to yy, i wybaczyć sobie i przejść ten proces odseparowania się od osoby, która wpędziła nas nie w taki, nie w taką pozycję, w jakiej związek miłosny powinien mieć miejsce, jest to, żebyście zdali sobie z tego sprawę, że dobry związek, prawdziwy związek, realny związek, nie oparty na iluzji i na chorym założeniu, że jesteś moją matką, bo to jest właśnie to zaburzenie narcystyczne, że tam potrzeba obiektu matki, jest to, że mm, taki prawdziwy związek musi być oparty na dorosły człowiek równa się dorosły człowiek, czyli dwaj dorośli ludzie, kobieta, mężczyzna lub kto, kto jaką, jaką preferencję w życiu, w jaką preferencją w życiu się kieruje, jesteśmy oboje dorosłymi ludźmi. Co to oznacza, że ja dla swojego partnera, mój partner dla mnie, jesteśmy dorosłymi ludźmi? Każdy z nas jest odpowiedzialny za swoje życie.
Ja nie mogę być terapeutą, mimo że mogłabym świadczyć takie usługi dla swojego partnera, nie mogę tego robić, bo my jesteśmy dorosłymi ludźmi. On ma przestrzeń swojego życia, ja mam przestrzeń swojego życia. Każdy człowiek, z którym się spotykasz, nie do ciebie należy bycie ratownikiem. Do ciebie należy być partnerem, być pomocnikiem w wykonywaniu różnych rzeczy, ale nie uleczaniu drugiego człowieka. Nasz świat nauczył nas, że wszyscy powinniśmy się zastanawiać, co jest, co się mu stało, dlaczego on się tak zachował, próbowa, próbowanie terapeutyzowania go i zadawanie wiecznego dlaczego. Moi drodzy, drugim sposobem, bo pierwsze to zdać sobie sprawę, że dorosły z dorosłym się spotykają i dorosły z dorosłym prowadzą związek. I ja nie jestem odpowiedzialna za traumy mojego partnera. Ja nie jestem odpowiedzialna za jego złe dzieciństwo, za złe traktowanie przez poprzednią kobietę, poprzedniego mężczyznę. Ja nie jestem za to odpowiedzialna. Ja nie będę cały czas funkcjonować w roli naprawiamy twoje życie. Drugą bardzo ważną rzeczą jest zrozumienie, że rzeczy dorosły z dorosłym nazywają po imieniu. Czyli jeżeli mój partner, moja partnerka wyrządzili mi krzywdę, na przykład zdradzając mnie, to to trzeba nazwać. Ty mnie zdradziłeś, ty e, zrobiłeś mi krzywdę, ty e, przekroczyłeś moje granice. Trzeba to nazwać. Nie należy się dawać wpędzić przez dziecko. Mamusiu, ja naprawdę nie chciałem. Mamusiu, ale to moje traumy. Mamusiu, ale wybacz mi. Bo każda matka chce wybaczyć swojemu dziecku, bo go kocha. Bo go kocha bezwarunkowo i chce wierzyć, że wszystko jest dobrze. Tylko, uwaga, ty nie jesteś matką dla swojego partnera, ani nie jesteś ojcem dla swojej partnerki. Jesteś jej partnerem, więc musisz, powinieneś nazwać rzeczy po imieniu. On, ona mnie zdradzili. On, ona popełnili wobec mnie błąd. Musisz je nazwać po imieniu i wtedy będziesz wiedział, to jest zło. Bo jeżeli będziemy za każdym razem próbowali się bawić w terapeutę i zastanawiali się dlaczego, albo to może jego złe dzieciństwo, albo to może ona ma złe doświadczenia z innymi mężczyznami, albo cokolwiek innego, to dopóty e, będzie tak, że osoba narcystyczna będzie wodzić cię za nos w prawo i w lewo, a ty będziesz tracił na swoim życiu i wpadał cały czas w poczucie winy.
Kochani, my jako dorośli ludzie przede wszystkim musimy przejąć kontrolę, to słowo, którego nie lubimy, ale taka jest prawda, że każdy z nas powinien panować i kontrolować siebie, swoje zachowania, swoje emocje, nad nimi pracować, nad nimi się skupiać. Nie jesteśmy odpowiedzialni za drugiego człowieka. My mu możemy chcieć pomóc, ale nie możemy za niego brać na niego traumę. Kiedy pracuję z klientami, którzy przychodzą po bardzo dużych traumach, ja jedyne, co mogę zrobić, mimo że są to dla mnie osoby obce, jedyne, co mogę zrobić, to mogę pomóc w pracy nad przejęciem tego bólu, nad przepracowaniem traumy, przejęciem, przepracowaniem bólu, spotkanie się z nim, przejście przez ten ból, samo uleczenie siebie, zrozumienie wielu rzeczy. Ja nie mogę wziąć traumy. Żaden terapeuta, żaden psycholog, żaden coach nie może wziąć odpowiedzialności za swojego klienta i zabrać od niego ten ból. Tylko osoby zaburzone żądają i chcą, osoby z klastra B, ale też osoby, które są toksyczne, które <clears throat> sądzą, że drugi człowiek może im zabrać tą traumę. Nie. Moi drodzy, każdy z nas musi tą traumę sam w sobie przepracować. I każdy z nas musi się z tym bólem spotkać. Więc nie bierz na siebie odpowiedzialności za osobę narcystyczną, mimo że mm, tak ciebie wplątała w taką pułapkę, że jesteś jej mamą, która jest jej ojcem, która jest jej winna, winny, bezwarunkową i cudowną miłość, która leczy. Nie. Jesteście dorosłymi ludźmi. Bawimy się w dorosłe gry. Kochani, to jest największa pułapka, w którą osoby narcystyczne nas wpędzają i próbują wywrzeć presję i winę i wstyd, że śmiesz komuś zrobić coś złego. Nie. Każdy z nas musi brać odpowiedzialność za siebie. Kochani, bardzo serdecznie Wam dziękuję za ten film, trudny. Przemyślcie sobie te pułapki, w które wpadaliście, a ja zapraszam Was na inne moje filmy, konsultacje, szkolenia. Zapraszam bardzo serdecznie. piątego lipca jest spotkanie na żywo w Warszawie, więc jeśli ktoś ma ochotę, mężczyźni i kobieci, kobiety, zapraszam bardzo serdecznie, popracuję z każdą płcią. Dziękuję bardzo serdecznie. Do miłego zobaczenia.